Cóż oznacza 4.0? 4.0 to oznaczenie czwartej rewolucji technologicznej. Nawigacja satelitarna to nie tylko zmienne dawkowanie nawozów, ale również zmienne dawkowanie nasion. Obecne systemy informatyczne najczęściej umieszczone są w chmurze, dzięki czemu rolnik ma dostęp do nich również z poziomu urządzeń mobilnych, takich jak smartfon czy też tablet. Witam Państwa na dzisiejszym webinarium. Nazywam się Jacek Skudlarski, jestem pracownikiem Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Zajmuję się zagadnieniami związanymi z mechanizacją rolnictwa, inżynierią rolniczą, jak również interesuję się nowoczesnymi technologiami, które mają zastosowanie w produkcji rolniczej. W niniejszym webinarium chciałbym Państwu opowiedzieć o koncepcji rolnictwa 4.0. Rolnictwo, podobnie jak branża przemysłowa, stoi przed wielkimi wyzwaniami, które wywołały przemiany, jakie mają miejsce na świecie. Przemiany zarówno w społeczności, mentalności ludzi, konsumentów, jak również też zmiany klimatyczne. Rolnictwo, podobnie jak branża przemysłowa, stoi przed ważnym, wielkim wyzwaniem, jakie narzucają przemiany społeczne, jak również zmiany klimatyczne. Wyzwanie dla rolnictwa to przede wszystkim zwiększenie produkcji żywności przy zachowaniu jej jakości, jak również poszanowanie środowiska naturalnego. W tym celu rolnikom pomagają technologie i techniki związane z koncepcją rolnictwa 4.0. Cóż oznacza 4.0? 4.0 to oznaczenie czwartej rewolucji technologicznej, które ma miejsce zarówno w przemyśle, jak i w rolnictwie. Rewolucji, która jest następstwem trzech poprzednich rewolucji, przemian technologicznych, które znacznie zmieniły branżę przemysłową, jak i rolnictwo. Pierwsza rewolucja przemysłowa związana jest z wynalezieniem maszyny parowej, która pozwoliła zastąpić siłę ludzką, siłę pracę zwierząt, zastąpić ją napędami mechanicznymi. Druga rewolucja w przemyśle to zastosowanie elektryczności, wynalezienie silników spalinowych, skonstruowanie pierwszych pojazdów samochodowych, jak również ciągników rolniczych, które trafiły do rolnictwa, znacznie rewolucjonizując produkcję rolniczą. Trzecia rewolucja w przemyśle związana jest z tak zwanym pojęciem mechatroniki, czyli zastosowaniem układów elektronicznych do sterowania pracy maszyn, w wyniku czego urządzenia te mogą pracować w trybie automatycznym, jak również być sterowane zdalnie. Trzecia rewolucja w rolnictwie związana jest z zastosowaniem w praktyce nawigacji satelitarnej, która znalazła zastosowanie także w innych branżach. Czwarta rewolucja przemysłowa to zastosowanie najnowszych technologii związanych z internetem, z technikami telekomunikacyjnymi, sztuczną inteligencją i innymi rozwiązaniami, o których Państwu powiem w dalszej części. Rozwiązaniami, które również znajdują zastosowanie w produkcji żywności.
Przełomowym krokiem dla rolnictwa było zastosowanie nawigacji satelitarnej, która umożliwia pozycjonowanie maszyn, ciągników na polu. Cóż to daje? Jeśli znamy pozycję agregatu na polu, możemy jednocześnie ustalić, gdzie dany agregat się znajduje, ustalić historię jego przemieszczania się, poruszania się. Na podstawie lokalizacji agregatu można sterować agregatem w trybie automatycznym, dzięki czemu agregat może poruszać się bez ingerencji operatora. Z drugiej strony lokalizacja agregatu, również wraz z lokalizacją agregatu możliwa jest także integracja różnego rodzaju danych pozyskiwanych z maszyn, jak i innych urządzeń, jak również też wykorzystanie danych w celu, aby maszyny wykonywały określone czynności wcześniej zaprogramowane. Rolnictwo precyzyjne opiera się na trzech etapach. Mianowicie pierwszym etapem w rolnictwie precyzyjnym jest rejestracja danych. Rejestracja danych z różnego rodzaju maszyn, na przykład kombajnów zbożowych, które wyposażone są w czujniki określające ilość zebranego ziarna. Takie dane są łączone z pozycją agregatu, w wyniku czego powstają mapy plonów. Ważnym krokiem w rozwoju rolnictwa, nowoczesnego rolnictwa było zastosowanie nawigacji satelitarnej, która znalazła zastosowanie także w innych branżach. Cóż, proszę Państwa, daje lokalizacja agregatu na polu? Dzięki lokalizacji wiemy, gdzie agregat się znajduje teraz, gdzie znajdował się wcześniej. Na podstawie lokalizacji agregat może być prowadzony w trybie automatycznym bez ingerencji operatora, jak również na podstawie lokalizacji maszyna może wykonywać różne czynności wcześniej zaplanowane. Rolnictwo precyzyjne przede wszystkim umożliwia pozyskiwanie danych. To dane pozyskiwane z maszyn do zbioru, jak na przykład kombajny zbożowe, skanery glebowe, z danych których sporządzane są mapy geoprzestrzenne zawierające informacje o polu, o właściwościach, o ilości zebranego plonu, rozłożeniu przestrzennym zebranego plonu. Na podstawie tych map przygotowane są kolejne badania, na podstawie których pozyskiwane są dane dotyczące zasobności gleby w składniki pokarmowe, jak również oceniane są właściwości gleby w różnych częściach pola. Dzięki tym informacjom w specjalnym oprogramowaniu powstają mapy geoprzestrzenne, mapy aplikacyjne, na podstawie których maszyny mogą wykonywać określone czynności, znajdując się w danej lokalizacji. To może być zmienne dawkowanie nawozów, zmienne dawkowanie pestycydów, nasion, czy też regulacja głębokości pracy narzędzi.
Ważną informacją w produkcji rolniczej są mapy plonów, pozyskiwane przede wszystkim z kombajnów zbożowych, ale także innych maszyn dokonujących zbioru. Mapy, które pokazują, jak zróżnicowany jest plon w poszczególnych strefach pola. Jest to związane z faktem, że pole jest niejednorodną strukturą, która to struktura wynika z różnych właściwości gleby, nawadniania, ukształtowania terenu i tym podobnie. Innym źródłem informacji są zobrazowania satelitarne bądź też obrazy pozyskiwane z dronów. Do innych źródeł należą badania elektromagnetyczne gleby, dzięki którym poznajemy właściwości gleby w różnych częściach pola. Na podstawie tychże danych identyfikowane są strefy pola, w wyniku czego określa się strategię pobierania prób glebowych, które pobierane w nowej koncepcji rolnictwa 4.0 pobierane są w strefach pola określonych wcześniej w wyniku analiz. Na podstawie map plonów, przewodności elektromagnetycznej gleby, map zasobności gleby w składniki pokarmowe, tworzone są mapy aplikacyjne, wgrywane do terminali sterujących pracą maszyn, jak na przykład terminali sterujących pracą rozsiewaczy, które to rozsiewacze na podstawie lokalizacji i mapy aplikacyjnej aplikują zmienne dawki w określonej strefie pola, dopasowane do potrzeb roślin w danej strefie pola. Nawigacja satelitarna to nie tylko zmienne dawkowanie nawozów, ale również zmienne dawkowanie nasion, jak również te zmienne ich ułożenie na polu. Przede wszystkim dotyczy to siewu punktowego. Nawigacja satelitarna, lokalizacja maszyn oferuje też możliwości związane z automatyczną zmianą szerokości roboczej agregatu, wyłączeniem poszczególnych sekcji maszyny, na przykład siewnika punktowego, siewnika rzędowego czy też opryskiwacza, jak również zmianą szerokości wysiewu nawozów. Dzięki tym rozwiązaniom unika się nakładek, jak również unika się wysiewu nasion, a szczególnie nawozów w strefach, w których one nie powinny być dawkowane, na przykład na sąsiednich polach, czy też w strefach chronionych. Ważnym rozwiązaniem, które rewolucjonizuje produkcję przemysłową, jak również jest bardzo przydatne w produkcji rolniczej, jest internet rzeczy. Czymże jest internet rzeczy? Internet rzeczy w rolnictwie to sieć, do której można podpiąć ciągniki, maszyny rolnicze, różnego rodzaju czujniki, stacje pogodowe, kamery, jak również takie urządzenie jak beacony, tagi RFID, no oczywiście i różnego rodzaju interfejsy, do których należą smartfony, jak i tablety. Dzięki podłączeniu agregatów maszynowych do internetu rolnik na bieżąco pozyskuje dane dotyczące nie tylko lokalizacji agregatu na polu, ale również szereg danych dotyczących parametrów pracy, jak również parametrów technicznych samego agregatu. Dzięki połączeniu internetowemu rolnik ma wgląd do danych również za pomocą urządzeń mobilnych typu smartfon, tablet, również poza gospodarstwem, wszędzie tam praktycznie, gdzie ma dostęp do internetu. Ważnym elementem internetu rzeczy w rolnictwie są stacje pogodowe oraz czujniki polowe, dzięki którym rolnik wie, co dzieje się na polu, nie będąc na nim. Za pomocą urządzeń mobilnych i platform internetowych rolnik, nawet znajdując się w znacznej odległości od gospodarstwa, będzie wiedział, jakie warunki pogodowe panują na danej plantacji, będzie wiedział, jaka jest temperatura powietrza, wilgotność powietrza, jakie są parametry gleby, dzięki czemu może on podejmować różnego rodzaju decyzje. Dzięki nowoczesnym technologiom związanym z internetem rzeczy rolnik nie musi odwiedzać, nie musi być na polu, żeby sprawdzić, jakiego rodzaju szkodniki nawiedzają na daną plantację. W tym przypadku pomocne okazują się pułapki feromonowe wyposażone w systemy wizyjne, które dzięki sztucznej inteligencji oceniają, jakie szkodniki znalazły się na danej plantacji. Internet rzeczy znajduje szerokie zastosowanie także w produkcji szklarniowej oraz w budynkach inwentarskich. Dzięki czujnikom umieszczonym w szklarni, w oborze czy też w kurniku, rolnik może nawet w znacznej odległości monitorować to, co dzieje się w produkcji w szklarni, może monitorować warunki panujące w budynkach inwentarskich, jak również może monitorować zachowania zwierząt, czy też ich wskaźniki produkcyjne, jak na przykład wydajność mleczną krów. Sercem wszelakich rozwiązań związanych z koncepcją rolnictwa 4.0 są systemy informatyczne, które znalazły zastosowanie w przemyśle, które po odpowiedniej adaptacji również znajdują zastosowanie w produkcji rolniczej. Systemy SCADA, MES, ERP znalazły zastosowanie w produkcji przemysłowej, ale po odpowiedniej adaptacji również wykorzystywane są na potrzeby rolników. Często, podobnie jak w przemyśle, systemy SCADA, MES, ERP integrowane są w jedną platformę, która umożliwia całościowe zarządzanie gospodarstwem rolnym. Obecne systemy informatyczne najczęściej umieszczone są w chmurze, dzięki czemu rolnik ma dostęp do nich również z poziomu urządzeń mobilnych, takich jak smartfon czy też tablet. Systemy te z reguły składają się z wielu różnych modułów obsługujących różne działy w gospodarstwie.
dzięki którym rolnik może zarządzać odpowiednimi działami w produkcji zarówno roślinnej, jak i w produkcji zwierzęcej. Szerzej o technologiach i rozwiązaniach związanych z rolnictwem 4.0 można dowiedzieć się z mojego bloga, który prowadzę w serwisie Facebook, jak również z moich wpisów w serwisie LinkedIn. Podsumowując, chciałbym podkreślić, że w rolnictwie, jak i w produkcji przemysłowej ma miejsce znaczny postęp technologiczny. Dzięki rozwiązaniom Rolnictwo 4.0 produkcja rolnicza staje się bardziej efektywna, jak również przyjazna środowisku. Dziękuję za uwagę.